Dobry wieczór Państwu, robi się już ciemno. Ja takie pesymistyczne tutaj myśli różne gadałem, tak ględziłem, marudziłem i tak dalej, ale proszę Państwa, no zobaczcie Państwo, Łódź nas popiera. Głodówkę w obronie kutasów popiera Łódź. Yy, państwo są z Łodzi, prawda?
Tak.
Zgadza się.
Czy też Państwo uważacie, że warto, warto walczyć o dobre imię kutasów?
Jak najbardziej.
Zdecydowanie.
Czy też Państwo uważają, że nie bójmy się kutasów?
Nie, nie bójmy się, to są piękne kutasy.
Nie bójmy się. A pokażcie, pokażcie.
To są piękne kutasy, uważam, że nie powinniśmy się ich w ogóle bać.
Tak, o, tutaj... Po, yy, proszę pana, skąd, skąd pan ma takie piękne kutasy?
Te piękne kutasy udało mi się zdobyć z wspaniałej głodówki. Na szczęście nie było przerwy obiadowej, więc no, szczęście sprzyjało i udało mi się zdobyć właśnie takie piękne dwa kutasy.
Tak. Pan po prostu tutaj głodował ze mną i w nagrodę dostał dwa kutasy.
Tak, tak, dołączyłem się do tej głodówki, która trwa nadal zresztą i te dwa kutasy otrzymałem.
Dostał po, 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 dwa kutasy, tak. Tak. Proszę Państwa, czy, czy w Łodzi wszystkie kutasy też są równe?
Nie, chyba nie, chyba nie wszystkie.
Nie, zdecydowanie nie. Mamy piękne kutasy dorodne, ale są też takie małe,
Są dłuższe, krótsze.
Różne.
niestety kutasiątka i trzeba...
Bo, bo proszę Państwa, bo ja uprzedzę, że zakładam ruch, ruch kutasa i naszym głównym hasłem będzie wszystkie kutasy są równe.
No to ja nie wiem, czy to
No to będziemy musieli równać w takim razie.
Bo ja będę robił pa parady równości.
Chyba do najmniejszego będziemy musieli równać.
Para, będę robił parady równości oraz w Staszowie postawię takiego wielkiego kutasa samorządowego. To będzie taki kutas, który na którym będzie można robić...
powiesi pan.
Znaczy, no po powietrze, tak. <laughs> Przepraszam za pomyłkę, jakaś freudowska pomyłka. <laughs> Więc, więc tak, ten kutas będzie można na, na nim robić przekręty. To będzie taki samorząd, samorządowy kutas, że samorządowcy, że będą robić przekręty na tym kutasie, a nie w samorządach. I, i to będzie o, o wiele lepiej, prawda?
No zdecydowanie, lepiej.
Fajnie byłoby tak.
Dla społeczeństwa lepiej.
Myślę, że my nam, nie, ma, nie magister będzie myśleć informacji o tych y, głodówkach i jakby co to przyjedziemy i pomożemy.
No, proszę Państwa, nie będę Państwa zatrzymywał, bo Państwo już są głodni, prawda, bo głodowali Państwo ze mną.
Tak, głodówka, tak.
Czas na przerwę.
Wycięcia.
Yy, także czas na przerwę obiadową, prawda?
Głodowo-kolacyjną.
Kolacyjnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.